Era Wodnika. Nic nie dzieje się przypadkiem. Kochani, życie może być trudne, ale nic w życiu nie dzieje się przez przypadek. Wszystko prowadzi do kolejnego etapu rozwoju duszy. Lekcje, których należy się nauczyć, mogą przybrać formę trudnych relacji, okoliczności życiowych lub kryzysu finansowego. Jednak rozwiązanie tych lekcji poprowadzi Was na ścieżkę wyższej wiedzy i większej mądrości. Wielu ludzi znajduje się na rozdrożu, gdzie wszystko się zmienia. Jest to szansa na przejściowe zmiany. Problem z taką przemianą polega na tym, że ona może być chaotyczna, gdy wasza energia się zmienia. Wielu waszych przyjaciół i bliskich może tkwić w swoich przekonaniach. Gdy życie przynosi to, co nieoczekiwane, to trzeba przemyśleć, czego się trzymacie i co musicie wykluczyć z waszego życia. Jesteśmy prowadzeni przez naszych aniołów i duchową rodzinę. Oni dają nam impulsy, których potrzebujemy w zależności od tego, czy zdecydowaliśmy się słuchać, czy też nie. Jeśli ignorujemy znaki, to kuksaniec najprawdopodobniej zmieni się w prawdziwe uderzenie po policzku, którego w końcu nie będziemy mogli zignorować. Nadchodzące zmiany, bez względu na to, jak przerażające by one nie były, mogą nakierować Was na ścieżkę realizacji przeznaczenia Waszej duszy na ziemi. Nic nie dzieje się przez przypadek. Jeśli działamy bazując na tym fakcie, że nie ma przypadków, to mamy o wiele większą szansę pozwolić naszym mentorom pomóc nam. Czas zacząć słuchać i zwracać uwagę na znaki, które wam pokazują. Akceptacja tych znaków i fakt, że nadchodzące zmiany mogą być korzystne, nawet jeśli w tej chwili nie jest to oczywiste, mogą pomóc w ułatwieniu przejścia i sprawić, że wasza droga o wiele szybciej stanie się jasna. Błogości wam wszystkim.